Hej, witam was wszystkich, kolejny odcinek i nie zwlekając lecimy. Ohoho. Pajączki, bo tutaj czas mi leci, a jak widzimy, tutaj czasu jest no niedużo, bo dwa tysiące sekund, no. Czy ja wiem, czy niedużo, ale trzeba się jednak śpieszyć, tylko... Yy... O Jezus, coś mnie bije. No już jest, już, już. No. Co ja trafić nie mogę? No. Alohomora! Tak, żabka. Fasolki wszystkich smaków. I jedziemy dalej. Tutaj. O, właśnie. Tylko to się... A nie, to się później chyba tam schodziło. Tak, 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 tak. Jeszcze nie. Tutaj trzeba skoczyć na to. Tak, nie będziemy musieli tutaj o, yy, wchodzić na górę. Tędy. A oczywiście wejdziemy tam. Po te fasolki. Tutaj jeszcze ukryte tutaj fasol... O, karta. O, i mamy nasza czterdziesta karta. No, jeszcze tylko dziesięć zostało, jak widzicie. Niedużo, niedużo. I weźmiemy te fasolki, ale szybko, szybko, Harry. Aha. A i tak to jest ostatni. A, i tak będziemy jeszcze raz przechodzić. No, no. Spróbujemy tak. A, nic się nie udało. Yy, bo teraz będzie ostatnie. To jest ostatnie zaklęcie. W Harrym Sirytek. Yy, no. Ostatnie zaklęcie w Harrym w dwójce. Więc teraz będziemy musieli popoprawiać wszystkie nasze wyniki. Tu chyba będzie tak. Tak sądziłem. Yy, wszystkie nasze wyniki we wszystkich wyzwaniach. Aby... Ten, nie, myślałem, że ten jest dwu, ten, na tego trzeba dwa razy uderzyć. Żeby mieć ogromną przewagę nad Slytherinem i... I po prostu długo siedzieć tam w tym... Jak to się tam nazywa? W pokoju nagród, czy fasolek, czy... dziesięć na dziesięć, elegancko. I tutaj... Wow, wow, trzeba uważać, bo to jak idzie... O, teraz skaczemy. Widzicie? Nie jak będzie na dole, bo... Ani my tam dolecimy, to już się, da, to już się obróci. O, tu jest pajączek. Tu i też czasami nawet jakiegoś nie brałem. Nie pamiętam nawet, czy jakiejś fasolki nie zabrałem. Tfu. O, fasolki. Jakiś rozkojarzony jestem. Aż na szesnaście, coś mało, tu jest strasznie dla mnie trudno jest. A jeszcze dziewięć zostało tylko. Strasznie trudno. Nie!
Aha. Pozdrowienia. Albowiem nam się już nic nie uda. No przykro mi. Właśnie to chciałem wam powiedzieć. Żeby tak nie robić. No trudno, musimy zginąć tu. Jak ja nie chciałem tego. A to właśnie chciałem przestrzec was przed tym. Nic, nawet zginąć nawet się nie udaje. Żarty. Teraz? Nie, jeszcze raz. Ech. Właśnie nie wiem, po co jest to, jak skacze, no nie wiem, może jest jakiś sposób na, na dostanie się tam, ale ja go nie znam. Ech, dobrze, tu był zapis. I zdążę? Zdążyłem. A, no widzicie, źle się dzieje. I teraz szybko. Może będzie jeszcze lepiej. A tam? A tam się da dostać? Jakoś? No widzicie, tu dużo nie odkryłem tych sekretów wszystkich. Musiał jakiś poradnik przeczytać, czy cokolwiek takiego. O, o, a da się tam tako? Nie. No trudno. A poszukam, popatrzę. I tu kończymy.
Znakomicie, Harry! Ukończyłeś wyzwanie Spongify. Pozostały czas zostanie teraz przeliczony na punkty.
Coś mało chyba. A to nieważne, ale to coś czy nie źle. I tak to nieważne. Przecież będziemy jeszcze raz.
Harry, ceremonia przyznania punktów zaraz się zacznie. Chyba nie chcesz przegapić.
Hej, Harry, chcesz pohandlować?
O.
Tak mi przykro.
Czyżbym jakąś srebrną kartę przegapił?
Przed chwilą sprzedałem resztę towaru.
Na pewno. Jak ta kobieta sprzedaje, czyli przegapiłem srebrną kartę. No. Trudno bywa. Ale... No. Co to za jakieś... Więc teraz zaczynamy. Możemy... Tak, kartę będziemy pomału zbierać.
czterdzieści dwa, jeszcze osiem.
Uważaj, gdzie idziesz, Harry.
Spoko, spoko. Więc albo najpierw zrobimy coś takiego przyjemniejszego.
Może mały interesik, Harry.
Nie, dziękuję. Polatamy sobie na miotle. Na miotle. Znaczy... Zrobimy sobie tego. Um.
Hej, Harry!
O, właśnie, od razu sobie kupimy tego.
Co masz?
Oto zbroja do Quidditcha, jaką noszą zawodowcy.
Breda Quidditcha. Zawodowcy. pięćset sztuk, pewnie. Dawaj to, George.
Na pewno będziesz zadowolony z zakupu, Harry.
Zadowolony będę.
Niestety, Harry. W tej chwili nie mam nic na sprzedaż.
Niestety, Harry.
Hej, Harry.
Co masz?
Ej, Fred.
Mam Nimbusa dwa tysiące jeden.
Takie jak ślizgoni mają.
Najlepszy model dostępny na rynku.
Siedem... Oj, drogo masz, chłopie. Tylko szkoda, że oni nic więcej nie mają już.
Ale z ciebie uważny kupiec, Harry.
Nigdy.
Wybacz, stary, ale akurat skończył mi się towar. Wróć później.
Tak zbieramy. Oj, gdzie jest Nimbus? Jest Nimbus. Jest. I pyk. O.
Wybacz, stary. Niestety, Harry. Wybacz, stary, ale niestety, Harry. Wybacz, stary. Niestety, Harry. Wybacz, stary. Niestety, Harry. Wybacz, stary, ale akurat skończył mi się towar.
<laughs> Zawsze się lubiłem tak bawić, przepraszam was, musiałem.
Wróć później.
Hmm. Zostawię sobie jedną taką brązową kartę.
Jak mógłbym zapomnieć drogi
Albo nawet więcej. Żeby na końcu ją zebrać tu gdzieś.
na boisko?
Wspaniały dzień na mecz Quidditcha! Nie ma to jak odwieczne rywalizacje w Quidditchu w naszej szkole.
Może u Hagrida.
W słońce, w deszcz, w dzień, w nocy, czy przyjdzie plaga grzybów, czy inwazja duchów, zawsze przyjdą tłumy na mecz Quidditcha.
No dobra, zobaczymy. Tak.
Boisko gotowe, kafle wymyte, tłuczki czekają.
I tutaj będę tak długo, pokażę wam może parę tych, ale i tak będę się starał, żeby mieć czterdzieści punktów przewagi.
Zagrajmy w Quidditcha! Wszyscy wiemy, co to jest. Znicz! Potter z Gryffindoru o mały włos minął się ze zniczem.
Yy, aha, to tym.
O! Pojawia się szukający Gryfonów.
Won.
Uwaga na ten tłuczek, Harry!
Żeby mieć czterdzieści punktów przewagi. Nie wiem, nie udało mi się nigdy więcej niż czterdzieści.
Tłuczki mają dzisiaj robotę.
O widzicie, ja nie wiem.
Wszyscy tłuczek!
Reszta drużyny to jest
Tłuczek wycelowany w Harry'ego Pottera!
totalna kompromitacja. zero do sześćdziesięciu.
Kafel w posiadaniu Puchonów.
Trafcie chociaż jedno.
Nie zgub go, Harry! Uwaga, tłuczek! Potterowi mało brakowało.
Come on, come on, come on, come on, come on.
Dalej, Harry! O, przepraszam.
Może się uda czterdzieści. O, o jest, dycha, dobrze.
Harry Potter dogania znicza?
Setka.
Co za talent!
Dobra, come on, come on, dawaj, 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 dawaj.
Potter już prawie go ma. Udało się?
Come on.
Nie, znicz uciekł.
No.
Super!
Musieli zdobyć to jeszcze dziesięć i czterdzieści, dobrze jest.
Złapał znicza!
I tak w każdym.
Zwycięstwo Gryfonów!
Lee Jordan żegna się do następnego razu.
Oczywiście tutaj nie można latać po całym stadionie, choć w, jedy- w jedynce to było fajne, fajne. Bo po całym stadionie można było latać. A tutaj, eh. Banalne są te mecze.
Wspaniały dzień na mecz Quidditcha! Słońce, w deszcz, w dzień, w nocy.
Dobra, to ja to będę przewijał, bo... Oczywiście enterem.
Znik grze! Tłuczek!
Tłuczek, Harry!
Oto Potter.
No ach!
Oto szukający krukonów.
Walnął. Shit, uderzyła mnie.
Blokuj!
zero trzydzieści, no!
Krukoni mają kafla?
czterdzieści.
Krukoni przejmują kafla!
pięćdziesiąt, o, świetnie.
Szukający krukonów widzi znicza i nie da się wyprzedzić.
A, już go dawno zlałem jeszcze. No, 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 siedemdziesiąt.
Punkt dla Ravenclaw.
osiemdziesiąt.
Tutaj! Co za lot!
Dobra, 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 dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt.
Potter z Gryffindoru dogania znicz.
Dobrze jest. Jeszcze, jeszcze muszą zdobyć, patrzcie.
Uwaga, tłuczek!
Zdobędą jeszcze jeden punkt i wtedy będziemy mogli złapać znicz.
Potterowi mało brakowało.
Widzicie? No to są żarty jakieś, no.
Złapał wszystkie punkty dla Gryfonów.
Dopiero niby tak, a, niby dolatujemy dopiero.
Zwycięstwo Gryfonów! Lee Jordan życzy dobrej nocy, powodzenia i dobrego Quidditcha.
Myślałem, że trudniej będzie, ale... Kolejne czterdzieści punktów. Widzicie, i tam no wszystko dochodzi. O, tutaj. Ojejciu, ale mała przewaga. Wow. Co ja źle zrobiłem?
Wspaniały dzień na mecz.
Tak, na mecz Quidditcha.
Jest znicz!
O, teraz Malfoyem będzie nam dogadywał ciągle.
Patrzcie tylko na Pottera.
Noż.
Widzi już znicza. Szukający ślizgonów zbliża się do znicza.
Dobra, dobra, dobra. Papa Malfoy.
Właśnie tak.
Mam nadzieję, że tu zdobędę te czterdzieści punktów.
Świetny blok. Posłany przez Freda albo nawet George'a Weasleya.
O, dychę, dobrze, dobrze.
Nie mogę ich rozróżnić.
No to i tak nie ma różnicy, czy nasi zdobędą, bo tamci, tamci i tak zdobędą więcej.
Świetne bloki u wszystkich pałkarzy. Uwaga, tłuczek! Tłuczkowi tak mało brakowało.
Grasz jak niemagiczny, Potter.
Harry Potter dogania znicza.
Raz tak próbowałem tak w ogóle nic nie łapać, tylko tego i nawet da się przegrać.
Dalej, Gryfonie. E, przepraszam.
Jak się złapie znicz. Takie fermy w naszej drużynie są.
Uważaj!
Tutaj pieniądze ci nic nie pomogą, Malfoy.
To niesamowite.
No, tu ci pieniądze nic nie pomogą. O, dwadzieścia.
Potter z Gryffindoru dogania znicz.
I tak nie będziemy mogli teraz zdobyć.
Co za lot! Dalej, Harry!
No.
O, przepraszam.
No.
Wspaniale!
Pięknie.
Świetnie! Potter ma znicza!
Super. Dobrze, to czterdzieści punktów.
Zwycięstwo Gryfonów! Miłego wieczoru życzy Lee Jordan!
Dziwne to jest naprawdę. Ale nie będę narzekał. Dobra, jeszcze jeden mecz zrobimy dzisiaj.
Wspaniały dzień na mecz Quidditcha!
No.
Czy to był znicz? Oto Potter! Uwaga, tłuczek! Oto szukający puchonów!
Puchon. O, już. Wow, dziesięć.
Pałkarze ocalili swoich kolegów przed poważnymi siniakami.
Kurczę, dobrze wam idzie. Wow. Pałkarz mnie walnął.
Szukający puchonów pędzi za zniczem. Puchoni przejęli kafla.
No, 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 no. No ja, ja znowu. Trzeba go zlać.
Pałkarze spisywali się znakomicie.
osiemdziesiąt.
Potter bliski sukcesu.
dziewięćdziesiąt.
Uważaj, tłuczek! Jest coraz bliżej.
No, no, no. I tak nie będzie stuwa. Pewnie jeszcze ten puchon będzie.
Uważaj! Co za lot!
No.
Harry Potter dogania znicza.
No come on.
Tłuczek pojawił się znikąd.
O.
Cudownie!
Jak zwykle.
Wspaniale!
Tego się nie da przerwać.
Gryfoni wygrali mecz! Lee Jordan życzy dobrej nocy, powodzenia i dobrego Quidditcha.
Nie jest to trudne. Dobra, jeszcze, jeszcze ostatni walniemy. Będziemy mieli to już za sobą.
Wspaniały dzień na mecz Znicz w grze! Oto Potter!
Oto Potter.
Oto szukający krukonów!
Dziewczynę mi tu dajecie do bicia.
Obrońca Gryffindoru nurkuje, ale bez skutku.
Oj, zero czterdzieści.
Dobra walka! Zgub go! Szukający krukonów widzi znicza i nie da się wyprzedzić.
Hmm. Potter, Potter.
Zmyłka!
zero siedemdziesiąt, no przecież to są jakieś żarty, no.
Potter już prawie go ma! Publiczność wstała z miejsc.
zero dziewięćdziesiąt, no panowie, panowie.
Dalej, Harry Potterze!
Ej, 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 ej.
Potter z Gryffindoru dogania znicz. Nie zgub go, Harry!
Ej, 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 no.
Niemożliwe!
Prawie by zdobyli punkt.
Złapał wszystkie punkty dla Gryfonów. Zwycięstwo Gryfonów! Lee Jordan, dobrej nocy.
No to elegancko. Mamy już wszystko, więc żegnam się z wami do kolejnego odcinka. Cześć!